A kuku, dzień dobry. Boże, jak dziwnie. Jezu, nie trzymałam kamery chyba z pół roku co najmniej. A stęskniłam się, nie ukrywam, za vlogowaniem. I idę na pieszo do mojego salonu. Zabieram was ze sobą do mojego salonu paznokci. Bo nie ukrywam, no bardzo chciałam wszystko nagrywać, ale jakoś tak nie było mi za bardzo. Po drodze strasznie dużo się działo, trzeba było wszystko ogarnąć, dzieciaki, życie, dom i jeszcze zmiana biznesu, właściwie własny biznes. Więc tak, pokażę wam już praktycznie po, może jakieś urywki podstawiam, jak to wszystko wyglądało przed. Także chodźcie ze mną. Zobaczcie. Tutaj macie wszystko napisane. Idziecie. Tu idziecie albo schodami do góry. Ja wybieram windę. I tak. Klikamy jedyneczkę. Otwiera się. Znajduje się na pierwszym piętrze. Jedziemy. Jezu, nie mogę się doczekać, żeby wam pokazać salon. I tu macie. No więc tak, witajcie w moim małym świecie. Wiecie, jak wchodzi się od drzwi, to tutaj macie taką dużą szafę na przechowywanie różnych rzeczy. Tam jest biurko, tu jako jedyna na piętrze mam swoją łazienkę. Samo się światełko zapala, to krzesło w ogóle muszę wywieźć, bo sobie zmieniłam. Mamy toaletę, kwiatki, lusterko, umywalkę i śmietnik, wszystko co najważniejsze. Certyfikaty wiszą już na swoim miejscu, cennik, biurko. Ja postawiłam ogólnie na przezroczyste krzesło plastikowe, bo jest mi najprościej je zdezynfekować. Welurowe, no to to wiecie, to już jest. Z welurowymi krzesłami jest tak, że musicie mieć jakąś firmę zewnętrzną, żeby wam to czyściła, bo powierzchnie powinny być bardzo łatwe, zmywalne. Tutaj za mną jest mój ciąg sterylizacyjny. Też umywalka do mycia rąk dla klientek. Mamy też stanowisko do pedi. Tutaj sobie akurat ładuję kasę fiskalną. Za dwanaście minut mam pierwszą klientkę. Dzisiaj mam ich cztery. Więc tak, może Wam co nieco pokażę, jak to wygląda. No na ten moment muszę ubrać fartuszek, umyć rączki, zdezynfekować, przygotować narzędzia i będziemy mogli działać.
Słuchajcie, śmieszne jest to, że jak wychodziłam do pracy, to nie padł deszcz. A teraz jest zimno. A ja of course nie wzięłam żadnej bluzy, kurtki, niczego. Nawet parasola. A mąż mi mówił, weź parasol. Ale co tam?
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Jedna wizyta mi dzisiaj nie wypaliła, miałam źle zapisane w kalendarzu, ale zaraz mam panią. Na godzinę jedenastą mamy jakoś za pięć chyba. Jeszcze piję kawkę. Przez to okienko zrobiłam sobie w ogóle takiego kwiatka trzy D. Na próbę, bo miałam już tego Frencha masełkowego, ale tego kwiatka trzy D, bo teraz te kwiatki są bardzo modne. I właśnie chciałam zobaczyć, jak, jak się z takim kwiatkiem żyje, chociaż on faktycznie nie jest jakoś turbo, nie, nie wystaje jakoś mocno. Yy, narzędzia myją się w myjce ultradźwiękowej, dzisiaj będzie jeszcze sterylizacja. Więc tak, jako tako leci ten czas. Yy, dzisiaj mam łącznie trzy panie. Miało być cztery, no ale ta jedna wizyta mi nie wypaliła. Trochę mm, nie pozmieniałam wizyt. Ta pani dzisiaj będzie za tydzień, więc wtedy Wam pewnie pokażę co i jak. No a tak to kurczę, uwielbiam to okno, bo to okno daje tyle światła. Naprawdę pięknie tu jasno jest. Mam rolety, ale kurczę, no, jaram się na maksa, naprawdę. Zobaczcie teraz, jaka jestem w ogóle rozświetlona, no bardzo mi się to podoba. W ogóle mój kwiatek tu pięknie sobie żyje. Moja mama mi go kupiła za piętnaście złotych w Biedronce. Macie taka, taka wielkość za piętnaście złotych w Biedrze. Żyć nie umierać. A jest to super kwiatek, bo jako jedyny pokazuje mi, czy chcę pić, czy nie. A ja jestem słaba dość w utrzymywaniu przy życiu kwiatów. Koniec pracy i czas na sterylizację.
Postanowiłam usiąść sobie w pięknym tle. No nie wiem, tak mi się podoba. Dlaczego w ogóle postanowiłam wrócić na YouTube? Szczerze? W ogóle jakoś nie zakładałam chyba w ogóle powrotu. Nagrałam ogólnie, co się działo u nas na Wigilii, na święta. Chciałam dalej to kontynuować, ale jakoś tak zaczęły się, zaczęliśmy planować już coraz bardziej o otwarciu salonu. Najpierw musiałam zrezygnować <clears throat> musiałam zrezygnować z pracy, sorry, ale ym, autoklaw działa w tle. I styczeń był taki, że musiałam zrezygnować z pracy, kombinować, chciałam z dotacji otworzyć ten salon, no ale koniec końców otwieracie działalność dofinansowania z Urzędu Pracy na przykład. No to niestety każdy wasz wydatek musi być rozpisany. Wszystko musi się zgadzać. Potem każdy wydatek musi być sprawdzony przez Urząd Pracy, czy się wszystko zgadza. No ja się trochę tego bałam. Przerażało mnie to, że jak będzie jakaś promocja, będzie większa cena, mniejsza cena, że będzie bardzo dużo jakichś poprawek. No trochę mnie to przygniatało. I udało się otworzyć jakby z własnych środków, dzięki wsparciu moich rodziców, za co bardzo Wam dziękuję, bo wiem, że to oglądacie, zawsze oglądacie moje odcinki i dziękuję Wam za wsparcie. No i mogłam otworzyć ten salon i jest naprawdę super. Jakoś tak dużo się dzieje, ale jakoś tak stęskniłam się za gadaniem do kamery, za taką przyjaciółką, bo wiem, że siedzicie tam po drugiej stronie i jest Was naprawdę sporo, bo komu się chce słuchać jakiegoś gadania? No, nie każdemu, ale widzę, że Was jest sporo i stęskniłam się za tym formatem, moje dzieci też, mąż, wszyscy się pytali, kiedy następny vlog i tak kiełkowało to we mnie i teraz jakoś tak postanowiłam odpalić kamerę i ruszyłam z tym wiatrem. No nie wiem, będę Wam pokazywać moje życie codzienne znowu. Może będę miała większą motywację do sprzątania, bo aktualnie w domu mamy totalny chaos. Dzisiaj mamy czwartek, więc równy tydzień temu moje starsze dziecko miało wycinane migdałki, więc no na razie mamy szpital domowy. Trzeba się oszczędzać, jeszcze na dwór nie może wychodzić, yy, musi jeść bardzo delikatne rzeczy, żeby to gardełko jednak doszło do siebie. Wczoraj mieliśmy mały kryzys, no trochę krwi z nosa poszło, ale opanowaliśmy to chłodnymi okładami i było spoko. Więc na razie porządki w domu. Myślę, że nie ma opcji, nie ma opcji, żeby to ogarnąć, bo codziennie jest syf, ale może gotowanie by się udało. Może tęsknię za tymi posiłkami, które mi gotowałam na cały tydzień i to mroziłam, bo to było naprawdę rewelcia. Mamy maj.
Więc otworzyłam to jakoś ko-, środek kwietnia. W lutym, piątego lutego w sumie to były moje imieniny. Yy, wynajęłam już ten lokal, był pusty, bo to był, to jest stary hotel w Wejherowie, hot-, stary hotel Bliza, kto zna Wejherowo, ten wie, że kiedyś tutaj był bardzo stary hotel. No i na szczęście ktoś postanowił go wykupić, wyremontować i zrobić lokale. I tak się złożyło, że jeden lokal aktualnie jakby jest mój. Wynajmuję go i, y, w sumie trwało nam to miesiąc, niecały, jakoś chyba od marca ruszyliśmy jakby z pracami tutaj. Wymalowałam ściany, bo podłogi już były. Mm, wszystkie łączenia wody musieliśmy zrobić, bo niestety nie spełniało to trochę wymogów, jeśli chodzi o sanepid. A jako jedyna na tym piętrze mam swoją łazienkę. I to był chyba dla mnie największy plus, że mam taki komfort psychiczny, że mam tą łazienkę i klientki nie muszą po prostu wychodzić na korytarz, żeby korzystać ze wspólnej łazienki. Ogarniam, sprzątam i lecę do domku. On się akurat skończyło sterylizować. E, jeszcze muszę babcię odwiedzić, bo powiedziała, że ma jakieś prezenciki na Dzień Dziecka dla, dla naszych dzieciaczków. Więc wjadę. Jutro też mam pracę, ale jakąś taką popołudniową, tak mi się wydaje. Muszę jeszcze dograć głos do rolki, bo teraz działam w social mediach i w ogóle bym się nie spodziewała, że zacznę tak nagrywać Instastory i rolki na Instagramie, co jest dla mnie wow, ale Wam powiem, że to naprawdę ten YouTube, nie? Mnie tak otworzył. Wcześniej w ogóle nie byłam w stanie mówić do kamery, przecież pamiętacie, jak wyglądał mój pierwszy vlog, jeżeli jesteście ze mną od początku, a jeżeli nie, to zapraszam Was, albo może nie, do tego pierwszego vloga, bo jest naprawdę śmieszny, dziwny, ale no ma jakiś tam swój urok. Zwłaszcza, że szykowałam się już prawie na vlogmas, bo to był listopad jakoś, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć klientek jutro mam. Więc też będzie zabawnie. Dzisiaj miałam pań trzy, z czego jedną źle zapisałam, miało być cztery, ale no moja pamięć jest fantastyczna. A w tej przerwie w sumie dorobiłam sobie, y, paznokcia. Nie wiem, czy to widać. O, zrobiłam sobie kwiatka trzy D, bo teraz są modne takie butter nails, oczywiście auka, butter nails, no ale ten kwiatek trzy D musiałam wypróbować koniecznie. Wyglądają, wyglądają ślicznie. Moja ręka prawa, no jest koszmar, ale to po prostu staram się teraz zapuścić, bo jest naprawdę bardzo mm, przepiłowana. To jest chyba moja największa zbrodnia.
Nie jestem leworęczna, jestem praworęcz-, praworęczna i lewą ręką nie potrafię wyczuć frezarki, przez co moja płytka bardzo cierpi, bardzo. A jeszcze od dziecka obgryzałam paznokcie, więc jak widziałam, że coś mi nie pasi, to skubałam, co jest najgorsze. Ale kciuka spróbowałam sobie przedłużyć, tego sobie spróbowałam, tego już obskubałam, a tych dwóch nie zrobiłam. <clears throat> Nie miałam za bardzo czasu. Ale chodzi mi o to, że chcę zapuścić te paznokcie i może ktoś się nade mną zlituje, żeby zrobić mi chociaż tą jedną rękę, no bo tą ja sobie zrobię bez problemu, ale to... No jest to strasznie smutne. Dobra, dopijam kawkę, trzeba uzupełnić dzienniki sterylizacji, yy, odkurzyć, yy, zdezynfekować stanowisko na jutro i można lecieć do domku. A na sobotę się w ogóle zapisałam na laminację brwi, więc na ten moment ustawiam je na y, taki żel z Biedronki i nawet mi się sprawdza, Wam powiem. Całkiem trzyma te moje brwi, chociaż one są dość wymagające, bo one uwielbiają lecieć w każdą inną stronę. Dobra, to do później.